No hej, z tej strony JayDee, a to kolejny odcinek YouTubers Life. Moi drodzy... Tutaj przygadajmy trochę do Sofii. Dajmy jej... Przytulmy ją trochę. Dajmy jej prezent, bo mamy takie zadanie.
Tada!
Pierdolimy kolaba. Z gry pod tytułem... Niech będzie tutaj. Okej. Lecimy kolejnego kolabiksa. A, bo to jest vlog. Okej. No niedobrze, ale dobra, niech będzie. Spróbujemy to zrobić tak, żeby to się wszystko zmieściło w ramach całości, żeby te 11 wypełnić. <clears throat> Ale czy się uda? Oczywiście Sophie nam bardzo pomaga tymi swoimi słabszymi kartami, co jest zajebiste. No niestety tutaj musimy wrzucić jedenastkę, jak chcemy to spasować. Kolejna jedenastka, niedobrze. Mój plan się cały niszczy. <clears throat> Przykro mi, Sophie, ale tutaj musi polecieć dwójka, nie czwórka. Kolejna dwójeczka. Teraz wleci twoja czwóreczka. Pyk. Następnie wleci, no i gówno. Niech będzie to, co jest najtańsze. Następnie siermiężna szóstka. No i niech będzie dwójka na zakończenie. Zobaczmy, co tam nam się udało wymodzić. Ok, to zaczynamy od czegoś takiego, następnie wrzucamy to. Po zastanowieniu rzucamy to, następnie kurwo, następnie to, to, to. Teraz tak, czy ja chcę coś zastąpić? 3, 2, 4, 10 to by mi się przydało wrzucić. <clears throat> Ale z drugiej strony ja nie chcę robić wideo, które jakby łamie tam prawa jakieś, nie? Nie, zostawimy to wideo w ten sposób, ale musimy sobie bardzo dużo tutaj dorzucić we wszystko, co jest żółte i zielone. Dobra, jeszcze trochę tak. Niech będzie. Publish video. Okej.
No powiem wam, że nie ma tragedii. 7000 łapek w górę, 200 w dół. Dla mnie bomba. Co my tu mamy? Primal Beat. No, słucham. Okej. Yeah. <clears throat> Wspaniała historia, prawda? Słuchajcie tego komentarza, jaki to jest profesjonalista w żywej postaci, po prostu zobaczcie. Idealnie opowiada o wszystkim, przedstawia grę. Tak. Kurde. Wspaniały komentarz. Jak Włodzimierz Szaranowicz i Dariusz Szpakowski. Więc mogę iść, elo. Ależ to upośledzone. <laughs> Okej. Mamy tutaj kogoś ciekawego. Andrea. Niech będzie, pierdzielnijmy z nią interview. Może wyjdzie lepsze, aniżeli pierwsze interview, które tu robiłem. Bardzo szkoda, że ma tak słabo z tym.
La la la. Bla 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 bla. Bla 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 bla. Oh. Oh, well. Bla. Bla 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 bla. Bla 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 bla.
Okej. Palnijmy sobie jeszcze expa do 21 levela. I lecimy. Go back home. Okej. I teraz sprawdźmy, jak tam się wszystko miewa. Szybko. Eat, sleep. Też nie, najpierw zmontuj. Dokładnie, najpierw zmontuj, ziom. Interview. Oh, Sophie! To party tonight, I'm sure you need to have some fun, right? Pewnie. Lecimy, Sophie. Jebać ten. No, pewnie, że tak. O kurwa. Dlaczego?
Ale ja nie rozumiem dlaczego. Przecież ono było perfekcyjnie sklejone. Nie czaję tego, kurde. Sophie!
Ha.
<clears throat>
Ma, ma. Tada!
Serio?
<laughs>
Jej! GG.
Tada!
Jest tak głupie.
Huh.
Okej.
Huh.
Zobaczmy, co nam za karta wskoczyła.
La la la. Blah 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 blah.
Podziękowania.
Tada!
Musimy nastukać sobie dawanie prezentów.
Ma, ma. Tada!
Tada! Co za głupota.
Tada!
<laughs> Ja pierdzielę, jaka to jest głupota, jaki to jest bezsens totalny. No, jak słodko. No dobra, nie chcesz buzi, chuj ci w dupę, kurwa, nienawidzę cię. Nie, żebym był jakimś chujem.
Tada!
Ja to. Give a gift chciałem. Może bez tańca.
Tada!
Trzeba podbić to dotąd.
Tada!
Poświęcimy temu cały ten 2 minuty.
Huh?
Także możecie sobie skipnąć, ja tu będę po prostu klikał.
Huh. Blah blah blah. Blah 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 blah. Blah blah. Huh.
I love your videos, Andrzej.
Ma, ma.
Dzięki, Sofa.
Huh? Huh. Blah blah blah. Blah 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 blah. Blah blah. Tada! Huh. Ma, ma.
Tak upośledzone, że aż wstyd.
Ta-da!
Naprawdę.
A.
Wybaczcie, dzień dobry.
A.
Wyobraźcie sobie, że idziecie z dziewczyną na imprezę i gadacie sobie z nią, flirtujecie, tutaj buzi dupci i w ogóle.
Bla, bla, bla. Bla, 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 bla. Bla, bla.
I nagle kurwa zaczyna się tańczyć Gangnam Style.
A. A. Bla, bla, bla. Bla, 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 bla. Bla, bla. Huh. Oh. Ta-da! Huh. Ma, ma. Ta-da! Huh. Huh. Bla, bla, bla. Bla, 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 bla. Bla, bla.
Sexy Kung Fu is a great game, but kind of outdated.
Ta-da! Ta-da! Huh. Ma, ma.
Dobra, jest spoko, podbiliśmy u Sophie, że tak powiem. Podbiliśmy u Sophie mocno staty. <laughs> Create a video. Ale to jest bieda. Okej, bardzo najkrótsze interview kurwa ever, jakie widzieliście w życiu. Audio oczywiście, skrypt. Jeszcze, kurwa nie. No. Dobra, publish video. Nie wiem, co mam zrobić z życiem. Przejrzę sobie telefon. Nintendo Z. Który jest 12, 11 zostało to opublikowane. Dobra. Okej, przydałoby się, żebym na to Nintendo tą gierkę kupił. Dzisiaj jest 13. Więc to jest ta gra. Zrobimy first impression. Eat, sleep. Będzie, żeby mieć komplet po prostu żaróweczek. Zjemy sobie chleba.
Mhm, mhm.
Chleb.
I kurwo. I New Gaming Video. Pod tytułem First Impressions, kurwo. I to pierdolisz. Lecisz, Andrzej, nagrywać. Monodirectional, continue. 51 żaróweczek, powinno być 52, ale dobra, jakoś może sobie poradzimy, chociaż patrząc na nasze... O, cool greeting. Elo! Tak sobie właśnie wyobrażam cool greeting. O kurwa, dobra, niech będzie. Już widzę, że nie zrobię tego wideo. To będzie tragicznie słabe wideo. To będzie przejebanie słabe wideo. Sophie, weź tu przyjdź. Okej. No. Okej. Zróbmy to w ten sposób, w ten sposób. I w ten sposób. Dobra. Okej. Podkręcić jeszcze w ten sposób. Możemy podkręcić jeszcze troszeczkę w ten sposób. Nie, może nie. Nie to, ale audio możemy podkręcić w zasadzie. No, jest to idealnie równy film. Także jedziemy z tym Bogdanem. 5% zainteresowania, ale kurwa fajnie. Takie zainteresowanie, że zaraz się zesram. Weź tutaj. Spaghetti.
Mhm, mhm.
Spaghetti. Dawid Baguetta. 950 miesięcznie. Chuj, obiecałem, że się przeprowadzamy, to się przeprowadzamy. Nie śpij, bo cię okradną. Czemu nie mogę move? Halo. Halo. Move. Czemu nie mogę? No, no. Ale gówno. O kurwa.
Ale gówno. Mogę już? Dlaczego nie mogę? Dobra, baby. Dawaj kolaba. To widzę, to jest ewidentne gówno. Ja nie wiem, kurwa, kto to wypuścił w ogóle. To spada. Coś, co ma duże zainteresowanie. Jest jeszcze tutaj gdzieś? Nie ma. Dobra, poczekaj. Sophie, musimy sprawdzić, co tam ostatnio wyszło gdziekolwiek. Primal Beat. Okej. Muszę cię, kochana, przeprosić. I zobaczyć Primal Beat. No i to chyba nie tu. Primal Beat. No szkoda, że tego kurwa nie widzę. Na co jest ten Primal Beat? Nintendo DS. No przecież kurwa mam to. No Nintendo DS. Nie ma tutaj Primal Beats. British Beach. No kurwa, Nintendo DS. I nie ma tutaj żadnego Primal Beats. Co za gówno. Dobra. Show all. Top sellers. Best rated. O. Bierzemy to. I bierzemy to. Ok. Następnie eat, sleep i collab. Bierz Hambuxa.
Mhm, mhm.
Ok. Nie będziemy tracić subów przez jakieś gówniane wideo. I teraz szybko kolabik. Pewnie, że tak.
Mm.
Bidirectional. I lecimy. Tutaj jest dobrze. Bardzo. No kurwa, serio. Nie, nie mów, że to będzie web stał, kurwa. I naprawiał jak... No i zajebiście. To będzie najpiękniejsze wideo na świecie.
Będzie. Tutaj sobie skoczy dwójeczka od Sophie. Bardzo dobrze, Sophie. Fajnie, że się troszeczkę tutaj udzieliłaś i pomogłaś mi w sumie bardzo mocno w tym momencie. W sumie musimy rzucić ten na tą chwilę, bo musimy sobie jak najmocniej audio podbić. Dobra, zaryzykujmy. Liczę na to, że tutaj mi wskoczy pożegnanie na jedynkę. Kurwa mać. Advertising proposal. Okej. Collab Mantendo Z. Ale to muszę kupić Mantendo. Sophie nas na imprezę zaprasza. Okej. Tylko kurwa poczekaj, bo wiesz. Praca, nie? No. Także ziomek, uspokój się. Czekajcie, bo ja tutaj muszę zobaczyć, jak to tak. O, to jest sensowne, to jest sensowne. To jest w chuj sensowne. <laughs> I w ten sposób. Teraz musimy jak najwięcej dać skrypt. Podbijemy sobie montaż. Podbijemy sobie w ten sposób i w ten sposób. No. I to będzie dobre. Publish. Open. Przepraszam bardzo. Nie. Ja mam kurwa do zrobienia pracę. Mam 4 dni na zrobienie kurwa kolaba, więc pierdolę ten event. Jezu, jaki policyjny hajs. Burger.
No i collab z tej dziwnej gry. Spectacular Hovercraft. Czy to jest to? Tak. Moja droga. Collaborate. Buy console. Nie ma kurwa takiego siadania do mojego komputera. Łe! To prawie hajsu nie kosztuje. Poflirtujmy sobie tutaj, ale przytulmy ją. Okej. Start video.
Ta-da!
Jesus, te dźwięki są przerażające w niektórych momentach. O, wi. Tylko pad jakiś taki nie wi. Znaczy wi.
Wow.
No to jesteś kurwa upośledzony człowiekiem, gościu, nie? Jakie wiksy musiały się dziać, jak nagrywali to. Bez kitu, ej, co tam się musiało dziać w tym studio w momencie, kiedy oni nagrywali te dźwięki. Ja pierdzielę, jaka bania, nie? No nie wyszło. Ale pożegnanie mamy. Sophie uratowała nam materiał, kurwa. Ach, Sophie, Sophie. Kochana Sophie. To ładnie poszło. Dobra, zobaczmy, co tam nam może skoczyć tutaj za ciekawostka. Ja coś mogę jeszcze z tym zrobić w jakiś ciekawy sposób? Nie. Dlatego też zrobimy to tak. Tak. Następnie tak. Nie mogę tak.
Tak jest chyba najoptymalniej. Chyba że zrobię to w ten sposób. Nie w ten, przepraszam, w ten sposób. I teraz myk, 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 myk i elo. Publish. What are you waiting for? You agreed to post a video and you've done nothing. Never again. No kurwa. Nie. Nie mam kurwa czasu. Wiesz kurwa, no ja pierdolę, jaka to głupie to jest. Czemu nie mogę się przenieść? O chuj tu chodzi. Jakie są wymagania przeniesienia się? Żadne. Bo miesiąc się kończy, tak? O to chodzi?
Mhm, mhm.
Show results. 20 tysięcy w górę i dwie w dół. Tak to się kurwa robi na dzikim zachodzie. Dobra, skoro nie możemy się przenieść, to zrobimy szybki upgrade i jedziemy kolejnego kolaba z naszą kochaną Sophie. Ale moi drodzy, zrobimy to w następnym odcinku, także dziękuję wam za uwagę, mam nadzieję, że wam się podobało. Jeżeli tak, zostawcie łapkę w górę, komentarz, a my widzimy się w następnych odcinkach YouTubers Life, także bye bye.